Nadmierne myślenie to choroba. Fiodor Dostojewski. Myślę, więc jestem, powiedział kiedyś podobno Kartezjusz. Tym samym, myślenie, w rozumieniu przepływu myśli przez głowę jest nieuniknione. Mam to przede wszystkim nocami, gdy się obudzę. Często wiąże się to ze snem, który właśnie się skończył, a pamiętam, jak pewnie większość ludzi, tylko końcówki swoich snów. Bardzo często jest to wyimaginowany problem w pracy, który potem usilnie rozwiązuję, aż w końcu uświadamiam sobie jego bezsens i odpuszczam. Gorzej, gdy sprawa dotyczy rzeczywistego problemu, bo wtedy dużo trudniej mi odpuścić, dać sobie spokój, wyluzować. Próbuję wielu rzeczy, czytania, wstania i przejścia się po mieszkaniu, słuchania mruczenia kota obok i modlitwy. Czasem działa jedno, czasem inne, ostatnio próbuję też mantry, powtarzając sobie krótkie, jednozdaniowe afirmacje. Na przykład, moja głowa jest czysta od złych myśli i dlatego będę spokojny. Wymyślam sobie taką frazę, nie może być nadmiernie skomplikowana. Mam też kilka formułek, jak modlitwa o pogodę ducha, modlitwę kroku trzeciego czy inną, których kilka mam zawsze pod ręką. Czasem czytam je z telefonu, zapisałem sobie w notatkach łatwych do znalezienia. Może powinienem obrócić się wtedy na drugi bok, a myśl zostanie za mną?